No chodź tu! No! <laughs>
Kręci!
Co to było?
Ale się kręci.
Uuu.
Ja dupę.
O, baben! Wbiłem na Rocketa, a tu kurde dwie te, dwie skrzyneczki do odblokowania. Proste, biorę. Pierwsza paczucha, otwórz. No to co, może jakiś Octane importowany Titanium White, co?
Mhm.
O nie no, neotermiczny dopalacz rakietowy, chyba go raz miałem. Cyk, no dobra, no to to pora teraz na drugą. Cyk. Uwaga. O, o. Dobra, ready panowie?
No.
Pewnie.
Dobra, czyli co? Rumble. Czemu się odpalił?
Dobrze, dobrze powiedziałeś, że zaczynasz.
Zaczynam.
Mhm.
Dobra, cyk. Iś, o kurka, rurka. Dobra.
Pada deszcz.
O nie! Podanie, oj, oj. Ty, jakie plany macie na ten weekend?
<gasps> Możesz przeklinać.
Na co?
Na ten weekend?
<laughs> Jak to jakie, kurwa?
<laughs>
No od dziewiętnastej euro, nie?
Proste.
A potem a do dziewiętnastej trzeba coś ogarnąć.
Normalnie. Ale że ewron najlepsze R P robi?
Nie.
Hmm.
Norm... Jak to? To kto robi lepsze?
Trevor.
No.
A Tetri w sumie no zajebiste robi, to fakt. Ale brąz.
Jak to?
<laughs> No prawie ci wyszło, <laughs> not gonna lie.
Ale jak?
No ale się drzesz.
<laughs> No nie mogę.
No, no ale co miałem zrobić?
Obronić.
No ale to miałem dopiero. Dobra, wyciszam cię.
Jak ja F F, my to jeszcze wygrywamy, co ty dupisz? No broń to błagam.
Nie! No jak nie? No dajmy to! No. Ja zapomniałem, jak się gra w tą grę, no.
<laughs> Zauważyliśmy.
Dawaj.
Uuu, let's go, wygrywamy to jeszcze, panowie. Prosta zasada. Nie poddajemy się i gramy do końca. Jeszcze tylko cztery gole.
Ale go zlobowałem.
Hmm. On uda, on to są cheaty.
Super. To tyle chyba z marzeń. Mam wygranej.
Nie, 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 pa, pa, pa. <laughs> Essa. Proste. Oh no.
Ale pinksz do bramy.
No, bez kitu, ty. Na S się ta akcja wyszła. Uuu, la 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 la, si signorita. Como estás? I w ogóle.
Eksa, eksa.
A cyk.
Aha. Tak się właśnie strzela gol. Mówiłem, że my też odrobimy. Jeszcze powinniśmy to wygrać jeszcze w podstawowym czasie gry. A było tak blisko. O kurka. No co? Unlucky. Gierka, ale i tak ładny comeback był.
Don't Steady combo.
O kurde, chłop ma kolce. Brawo. Ejsu. Dawaj. O kurwa! <laughs> Nie! To się nie stało!
To wcześniej podchwaliłeś, wiesz?
Chyba za wcześnie pochwaliłem.
To wcześniej podchwaliłeś.
Przecież to się nie stanęło.
No wy tak zawsze robicie, że... Ale no...
No co my zrobimy?
No...
No co my?
Macie, macie ten magnesik, nie?
A ty teraz miałeś.
No to ty teraz miałeś.
No, a, a ja chciałem być jak wy. I dalej.
A.
Przecież my strzelamy gole.
Mm.
Nie, nie, nie!
Zajeb mi jeszcze raz, no zajeb.
Nie mogę, no nie mogę. <laughs> Nie, no przecież to się nie stało. No nie oddaję ten Rocket League ewidentnie. Dobra, mam kolce, stoję z tyłu. To się przyda, pa, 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 ja to zrobię, tylko do mnie ta piłka przyleci.
Halo?
Puść! Kurwo.
No, ale ja rozumiem, że skręciłem, jak powiedziałeś pójść.
No kurde! Oddało, mówiłem, że odda.
No, zobacz, jak zatrzymałem piłkę. Mhm.
Och ty, lol, siedzi, nice. No jest, oddał Rocket, ja w szoku.
Mam nowego koleżkę, jak to młody Sejty.
Normalnie piękna sprawa. Pięknie śpiewasz, Wojtuś. O. Nie, no nie, no co ty? Nie w naszą bramkę! <laughs> Nie, nie, tak się nie robi. Ja bym się do nie, do chłop pojedzie w naszą bramkę i będzie samobój, przysięgam. Ech, nie. Nie, nie, nie. O! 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 No i fajno. Ale już takiego gola strzeliłeś, Wojtuś. Jezus Maria, ty jesteś tak dobry.
Dzięki. Kto mu dał mrożono?
Ja.
Puść!
U, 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 u,
Uuuu, la la! Martin chyba życiówka ewidentnie jest grana w tym momencie.
u.
No jedzie sobie dalej.
Ulala.
Nie wiem, czy wy też jesteście za tym, ale jestem za tym, że przestać obcinać paluchy rybom. Na paluszki rybne.
Wody! Potrzebuję wody! Pomocy! <laughs> Nie, no nie mogę.
No bo to jest humanitarne. Bo obcinałem paluchy i wrzucałem z powrotem do jeziora.
No kurka, zostawcie mnie!
Nice!
Kamil.
Cyk. Pa, pa, pa. Ale Martin normalnie, w serio forma mutant, ewidentnie.
Mm.
Tak, to chyba jeszcze nigdy nie grałeś. Jo, cię chyca.
Ja ci chycam.
No chodź tu! No. <laughs>
Kręci! <laughs>
Co to było?
Ale się kręci.
Uuu.
Jo dupę. Uuu.
Ale to jest chwytnął. Ale robi to.
Okej. Fucking sus.
No ale ktoś mnie kopnął!
No, ale wiem, kto cię kopnął.
Wojtek.
Mhm.
Tylko zrobione.
Tak, o łatwo. Znowu mnie zostawiliście. Sadgę dla mnie. Sam jestem.
Gdzie?
Ajajaj. No na tym po wygraniu, no. Biblet hump.
Mm.
Dobra.